Witam na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj zamierzam Ci pokazać, jak zrobić letni szal w babcinym stylu. Tutaj możesz zobaczyć, jak jest duży, a do jego produkcji użyłam włóczkę o nazwie Halifax Sheep. Szal jest naprawdę ładny. A teraz przejdźmy do szczegółów. Oto nasza włóczka, 50 gramów, 110 metrów długości, 38. Kolejne szczegóły to 50% wełna, 28% bawełna, 22% poliamid. Numer koloru to 37, a numer szydełka wynosi od 5,5 do 6,5, a ja użyję większy, 12 mm. Podoba mi się ten kolor i jestem podekscytowana pracą na tym materiale. Będziemy pracować dość luźno, dlatego włóczka jest sporych rozmiarów. Zamierzam zacząć od robienia oczek i zobaczysz wzór. Zrobimy wielokrotnie 4 i dodatkowe 2 oczka na nasz łańcuch. W moim przypadku będzie to 4 razy plus 2 dodatkowe, czyli razem 22. Więc zaczynamy. Piąty i szósty. Mamy tu 22 oczka i odliczamy szóste oczko od szydełka i w siódmym idziemy do środka i robimy słupek. Następnie robimy łańcuch i kolejny słupek w tym samym miejscu. Opuszczamy 3 oczka i w czwartym robimy słupek, łańcuch i kolejny słupek. Opuszczamy kolejne 3 oczka i robimy słupek, łańcuch. Kolejny raz i ostatni. W tym rzędzie struktura słupek, łańcuch, słupek.
I tutaj przy końcu robimy słupek. Na początku mieliśmy więcej oczek na zmianę z słupkiem, a na końcu słupek. Kolejny rząd zaczynamy od 4 oczek na wysokość. Będzie to jeszcze łatwiejsze niż poprzedni rząd, więc tutaj będziemy mieli słupek, łańcuch, słupek. Generalnie zawsze po środku istniejących słupków albo dookoła łańcucha pomiędzy dwoma słupkami. Budujemy coś na kształt litery V i na powierzchni istniejącego V. Mamy już dwa zrobione i powtarzamy pracę do końca. I dookoła łańcucha od początku robię słupek, aby powtórzyć kolejną część. Tak wygląda nasze oczka i łańcuch. A pomiędzy V-kształtne struktury pokażę Ci kolejny rząd, chociaż już prawdopodobnie wiesz, jak to wykonać. 4 oczka na wysokość, potem odwracamy pracę i kolejny raz 4 słupki, oczka i słupki. Jeszcze dwa. Już tylko jeden. Jak zwykle kończymy jednym słupkiem.
Teraz możesz zobaczyć, jak się to ładnie prezentuje i jak wielkich jest rozmiarów. A zrobiliśmy tylko 3 rzędy. Jest to materiał dobry na lato. Mamy słupki i łańcuch po dwóch stronach, aby zacząć i pomiędzy. Jestem na końcu mojej włóczki. Zrobiłam szal z 1 metra i 30 centymetrów. Jest bardzo lekki, więc nie będzie zbyt ciepły na lato, ale będzie wyglądać szykownie. Mam nadzieję, że widzisz dokładnie teraz strukturę. Mam teraz tylko jeden słupek do zrobienia, aby zakończyć ten rząd i oczywiście muszę jeszcze wpleść pozostałość. Niewiele zostało, mam nadzieję, że wystarczy na słupek. Wystarczyło, a ten mały ogonek wplatamy tak samo jak początkową nić. Daj mi znać w komentarzu, co myślisz o tej propozycji. Jeżeli Ci się spodobał szal, możesz zasubskrybować kanał, aby Ci nie umknęła żadna propozycja. Do zobaczenia następnym razem i dziękuję za oglądanie.